Siemano widzowie, z tej strony Tomek, a dzisiaj jesteśmy w Toilet Tower Defense, bo w ogóle nie nagrywam tej gry, a wiem, że jest dużo jej fanów, to dzisiaj to zmieniamy. Dzisiaj jest naprawdę gruby odcinek, bo dzisiaj zaprosiłem do siebie Bartka Tutulka, czyli mojego jednego z widzów. Możecie go w komentarzach przywitać, jakoś miło, żeby mu było miło i żeby po prostu więcej występował, bo dzisiaj robimy najlepsze combo, jakie istnieje po prostu w Toilet Tower Defense, bardziej trio. I właśnie wam już pokazuję, kto to jest. Jest to po pierwsze Maze Camera Woman, nowy mit, którego ja posiadam, bo dostałem go od Bartka Tutulka na zawsze, więc naprawdę dziękuję Ci, Bartek, bo bez Ciebie ten film by się nie odbył. I ona właśnie zadaje 30 tysięcy DPS-a na sekundę i slowuje o 50% i nawala pięcioma rzeczami naraz, więc ona jest dosłownie gruba. Po drugie Santa TV Man, ale to już Santa TV Man to są dodatki, oczywiście DJ Speakerman to też dodatek, ale kolejnym jest właśnie Large Laser Cameraman, mityk, który może zadać 14 tysięcy życia, ale jest tak pomocny, że to masakra. Ja go kupiłem za gemy. A widzicie, Bartek Tutulek ma Scientist Mecha, czyli nowego ekskluzywa, który jest najlepszym ekskluzywem w grze. Więc naprawdę dzisiaj będzie grubo, zostawcie suba i lajka za te poświęcenie i za te rzeczy, które dostałem od Bartka. No i na szybko sobie, jeśli chcecie otworzyć sobie ten ekwipunek, to sobie to na szybko podliczymy. Large Laser Cameraman ja widziałem za 129 gemów, jest naprawdę tanio, więc takiego mityczka możecie sobie na luzie kupić. A kolejną mamy Maze Camera Woman, która już nie jest taka tania, bo kosztuje około 550 gemów, więc ona już jest droższa. No i najdroższa część, czyli Scientist Mech, który kosztuje nawet po 1100 gemów, więc tutaj macie na ekranie pokazane, ile byście wydali na taki ekwipunek. Myślę, że dla bogatszych ludzi to jest na easy do tworzenia. A co, my już lecimy. Ogólnie my dzisiaj sobie zagramy poziom medium, bo naprawdę chcę wam to pokazać. I później możecie sobie po prostu sami zobaczyć na wyższych poziomach, czy wam to zadziała. Bo ja ogólnie to sprawdzałem na hardzie, bez tego Scientist Mecha. Macie na luzie wygranego harda, tylko Maze Camera Woman i ten Large Laser Cameraman. Sama Maze Camera Woman i Large Laser Cameraman no raczej nie ma szans, ale jak Scientist Mechem to już tak. Dobra, stawiamy Maze Camera Woman, nawet dwie stawiamy, bo jest źle. Jak widzicie, one są już tutaj naparzają. Nie wiem, one są takie dzikie. I trochę nie wiem, czy to jest trochę, albo to jest bug, albo coś. One się tak schylają, jakby, nie wiem, ona jakby zaraz miała... <clears throat> Domyślacie się raczej, co by miała zrobić. Ale no. Więc nie wiem, czemu tak jest, ale jest to trochę dziwne. Dużo, więc jak widzicie, Bartek tutaj właśnie po prostu jest Scientist Mecha, czyli najmocniejszego ekskluzywa w grze, który już na pierwszym poziomie bije 2,5 tysiąca to 0,45, więc jest giga OP. Ale no też jest fest drogi.
Dobra, ulepszył sobie Maze Camera Woman i widzicie, ona już teraz bije 1500 co 0,25 i od razu slowuje o 50%, więc to też jest giga OP. O właśnie, tutaj postawię naszego Scientist Mecha, jak widzicie. Normalnie taki dziadek, taki z tym manface'em. Giga fajny. I ogólnie jakby ktoś nie wiedział, to Maze Camera Woman i Scientist Mech są z najnowszego update'u, więc też jednocześnie testujemy najnowsze postacie z ostatniego update'u. Dobrze, szybkie ulepszenie Santa TV Manów, tak o, pyk. Pyk, dobra. I zaraz będzie kolejny wave. Dobra, lecimy. Tutaj zaraz będzie Scientist Mech chyba jeszcze na kolejny poziom, albo jeszcze jednak nie. Ale dobra, na razie jest chyba easy. Jak widać, tam jest kamera, ona i nawala jednocześnie tym młotem, którego w ogóle nie trzyma w ręce, tylko na głowie, to jest dziwne. I ma jeszcze dwa pistoleciki na rękach, więc grubo. O, tutaj Scientist Mech podjeżdża. Tyk, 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 nawala tutaj. Dobra, lecimy. I chyba musimy postawić DJ Speakermana, albo nie. Postawmy na pewno medyka, bo medyk to wiadomo jest podstawa Toilet Tower Defense, bez medyka się tutaj w tą grę nie da grać. No i chyba stawiamy sobie naszego Large Laser Cameramana, który tutaj dużo pomoże. Patrzcie, on na razie bije 200 co 0,25, czyli ta Maze Cameraman jest około 20 razy lepsza, ale zaraz zobaczycie. Dobra, upgrade i on teraz dostał takiego jetpacka jakby, więc fajnie. On zaraz będzie chyba na drugi level, że tak, zaraz Scientist Mech będzie na kolejnym levelu. Więc fajnie. I zaraz jeszcze będziemy mieli Large Lasera na kolejny poziom. Wtedy już się naprawdę rozpęta grubo. No i wydaje mi się, że medium będzie na luzie. Nightmare'a z tym trio na luzie. Dosłownie na luzie zrobicie to. Więc no, zaraz będziemy już mieli tak naprawdę na maksa Large Laser Cameramana. On jest giga tani w ulepszaniu. Już tam Maze Cameraman jest giga droższa. Jeden ostatni upgrade jest już tutaj 7000, bo już sobie przed tym testowałem oczywiście przed tym. Więc no. Dobra, walimy i ona teraz po prostu dostała jetpacka, ona zaczyna latać jakby. Dobra, jest naprawdę gites i mamy właśnie na drugi level Scientist Mecha, więc giga fajnie. I on teraz bije 5000 co 0,25, czyli tak naprawdę on jest już lepszy od mojej Maze Camera Woman, ale moja Maze Camera Woman slowuje, a ten nie slowuje. Więc to też różnie bywa, to kto woli. Dobra, i mamy na maksymalny level Large Laser Cameramana, który bije 1400 co 0,1, czyli bije 14 tysięcy na sekundę. To jest naprawdę spoko wynik i ja widziałem filmy takiego na zagranicznym YouTubie od Toilet Tower Defense, w którym samymi Large Laser Cameramanami, medykami i Santa TV Manem możecie na luzie wygrywać Nightmare'a, więc nawet wam wystarczy sam ten Large Laser i to będzie już jakby totalnie OP. I dobra, na maksymalny poziom medyka sobie weźmy, żeby on jakby tutaj osłaniał tych. I dobra, tutaj mamy już tutaj tych scientistów dobrze wymaksowanych, lecimy. Po tej fali już powinniśmy mieć tak, mamy na maksa Maze Cameraman, która bije 7,5 tysiąca do 0,25, czyli na razie jest mocniejsza od tego Scientist Mecha, na razie jest mocniejsza, bo jeszcze dodatkowo slowuje. I nie wiem, czy DJ Speakerman w ogóle będzie potrzebny, raczej nie, chyba tutaj pod medium nie będzie w ogóle potrzebny, bo to już będzie i tak grubo.
Dobra. Ja bym postawił kolejnego laserka chyba. To będzie. Kurde. O, dobra, wstawił się. Dobra, lecimy grubo. Lecimy, lecimy. Jeszcze chyba 10 wave'ów z tego, co kojarzę. Tak, jeszcze 10 wave'ów. Będziemy mieli wygrane to. Tak na luzie totalnie, więc. Ja naprawdę, ja pamiętam, jak kiedyś w ogóle medium to było dla mnie niemożliwe do wygrania. Dosłownie. A teraz to już widzicie, trochę się wzmocniłem i leci to naprawdę łatwo. Dobra, ja bym postawił chyba Mace, tak, Mace się przyda. Bo będzie dodatkowo też slowowała. Ale zaraz będzie jeszcze upgrade, dostanie plus 15 range'a i pyk, i ona już tutaj na luzie dosięga tego. A ta to już w ogóle, <laughs> to ona poza to jedzie. Dobra, te toilety to nawet sekundy nie żyją. Ja nie wiem, to jest zbyt OP. Jakby on ma 75 koła damage'a, on. Ja nie wiem. Okej, warto tutaj dostawić trzy mechy? Ja. I dwa po trzeci level, czyli są na maksa, czyli 8,5 tysiąca to 0,15. Więc giga dobrze i ten zaraz będzie na trzeci. Nie, to jest zbyt OP. To jest zbyt OP. Dobra, jeszcze Mace tutaj leci. Przecież oni nie mogą wyjść nawet z tego. No nie mogę, biedne skibidi toilety. Nie wiem, moje to nawet nic nie robią, bo te ciągle nawalają i <laughs> oni nawet nie dają im uderzyć. Znaczy ten nawala trochę, ale tak to te ciągle. On ma już trzech na maksa. Porąbane. Dosłownie porąbane. Dobra, chyba wymaksujemy sobie Sun TV Manów, bo w sumie fajnie by było mieć więcej kaski. Jakby kiedy Santa już jest na max levelu, więc fajnie. Ile?
Ile?
Jakby. Oha. Moje nawet nic nie robią, one dosłownie nic nie robią. Moje se stoją, chłopie. Normalnie. A moje se nic nie robią. Ile ty tego walisz? Ja nie mogę. Dobra, widzowie, chwilę wam nie pokazałem, co się stało, ale tu jest po prostu ogrom tych Scientist Mechów. Patrzcie, ile ich jest. Jeszcze dodatkowo postawiłem na maksa dużo Mace Camera Woman. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tam jest. No, sporo tego jest, więc to robi giga fajny efekt. Jak patrzcie, ile tego jest, jak ten laser tak nawala. Dobra, i to jest ostatnia fala. Wygrywamy to. Dobra, pyk. I chyba będzie win. Tak! <laughs> Co to miało być? Przecież on sekundy nie pożył. Dobra, widzowie, więc to było na tyle z tego odcinka. Dziękuję bardzo serdecznie za to, że obejrzeliście. Jeszcze raz podziękujcie Bartkowi Tuturkowi, że tutaj był po prostu. I że mnie wspierał w tym odcinku i że dał zobaczyć Scientist Mecha, który zrobił idealne combo. Więc naprawdę, jak chcecie otworzyć te combo, to nawet nie potrzebujecie, tak naprawdę możecie mieć samego tego Scientist Mecha, ale ja wam Mace Cameraman giga polecam. Ona jest giga OP, więc możecie sobie ją na luzie kupić. No więc co, to było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam za to, że go obejrzeliście. I jeśli pod tym filmem będzie 20 lajków, dajmy, to będzie kolejny odcinek z Toilet Tower Defense, może z Bartkiem, może z kimś innym. Zobaczymy. A więc to było na tyle z tego odcinka. No i co? Do zobaczenia!